Bazie, w tym neterze. Znaczy, Boże, jakim neterze? Teraz wychodzę, bo
Czekaj.
o, wyszłam.
Oj, oj, jesteśmy tutaj.
Jesteś!
Cześć.
Tylko ty gdzieś daleko poleciałeś? Anna. To co, widzowie?
Jestem tutaj.
A może...
Ej, ej, ej.
Gdzie? Poczekaj. A, E, kontrol.
Ja nie mam hełmu, bo ja go zgubiłem ostatnio. <laughs>
<laughs> Witajcie, widzowie, jest Natalka Superherolka i dzisiaj jest...
A tu U_kasz, cześć.
Weszłeś mi w słowo, a czego mam takie same skiny?
Cześć, to U_kasz.
Ja w ogóle nie mogę tego teraz zmienić, bo coś się zmieniło.
Ja nie mam hełmu, bo ostatnio jakiś hoglin i tak mi przywalił, że mi chyba spadł ten hełm.
A ja właśnie, ja pozdrawiam Kaspra, Mateusza, dwóch Mateuszów z mojej klasy. No gdzie ty uciekasz? Jeszcze się nie skończyły.
Aha, przywitanki, dobrze, cześć.
<laughs> I też pozdrawiam Pawła, mojego męża. Ale to nieważne. I poczekajcie. No co ty robisz? Zostawcie łapeczki i subiki. Znaczy, tak, zostawcie, drodzy widzowie, zostawcie subiki do góry i łapeczki.
Super.
Nie, dobra, żartuję, łapeczki. Łapeczki w górę i subiki w górę. I subiki.
Tutaj coś nam nie wyszło z tym. Coś nam tutaj.
No.
A tutaj?
Miałam całą... O co ci chodzi?
To.
Co tam zmachudzisz? Co tam knułeś znowu?
Dobra.
Jesteś na koordynatach 64.
Próbujemy dalej.
Gdzie ty jesteś? Aha, musiałam...
Ja już sobie poszedłem.
A, bo słońce wschodzi. No gdzie ty, Pol? O, łóżko wisi w powietrzu. Haha. Te, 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 ti. O, bę. Ej, ja sobie skaczę. Bę, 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 bę. No, poczekajcie. Nie, jakbym wam to oddaliła. Przestań, Natalka. O, o, widzicie? O.
Czekaj, ja słyszę jakieś dźwięki. Tam są.
To jest woda.
Ja mam zły omen.
Ja nie mam.
Tutaj kapie woda.
Dlaczego ja automatycznie skaczę? Zobaczcie. Ja Aha, no dobra, tylko popatrz.
Masz tak już tak.
Zobacz, jaka to jest ta odległość, co nie? Popatrz ile. Ja planowania to skakuję, bez naciskania spacji, ta patrz. O.
Mhm. A mi tutaj to nie wyszło, bardzo mi to nie wyszło.
O, już ja cię zaraz uratuję.
Nie, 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 nie musisz mnie ratować.
Czy jak tam, ziomeczku? Wszystko gra? <gasps> Ba, wiecie, o czym ja myślę? Tak, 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 tak. Hej, hej, kolejkę. W ogóle muszę wam się pochwalić, że niedawno miałam okulary. Znaczy niedawno. Niedawno, na pewno niedawno. No.
Ja nie chcę... O nie, nie, nie chcę się topić. Nie, że niedawno, ale już chyba tak z miesiąc, dwa, trzy.
Właśnie tutaj, coś mi tutaj...
O, i popatrzcie, teraz tak, no takie, o ja, ale dziwnie się chce.
A, bo tutaj, a nie, bo tutaj mogę zginąć, mogę tutaj zginąć.
No a dlaczego się przechwalasz taką złą wiadomością?
Więc tutaj tak, tutaj ogólnie.
Siema. Słuchajcie, niebo. O, jest słońce. O, dojechaliśmy do końca. Ja wam pokażę takie.
Okej, i tak naprawdę tutaj jest ten błąd, że
Hop! Lecimy, widzowie! A tam jak on sobie radzi, nie wie. Nie ma pewnie tak aż tak źle. Co tam mamy? Tam mamy?
tutaj się nikt nie ma szans otworzyć chyba. Tu jest jakaś pochodnia?
Tym.
Nie, nie ma tutaj pochodni. Właściwie nawet nie wiem, jakim cudem by to tutaj mogło
A.
powstać. Okay.
Ej! Dlaczego?
Miało to chyba sens jakiś. Może to miało jakiś sens nawet.
Hej, ale dlaczego nie ma tych moich ulubionych ziomeczków, co było w tamtym odcinku? Boże, coś tam spadło. Co tam znowu rzuciłeś?
Wow, nie w tą stronę.
O, buki! No tutaj.
Nie w tą stronę przyspieszyłem.
O, dzięki! W ogóle mam ich temę. Siema, o, mam książkę, zaklętą książkę. I mam mapę. I co ta mapa mi pokazuje? No, nic ciekawego, bo przecież jesteśmy na roku, bo jak inaczej. Meczek mój. Chociaż polecam używać siekier, patrz, 9 do obrażeń, a nie w 5. Ale za to on jest bardzo szybki, a on chce się, a siekiera nie aż tak. Dlaczego to? O ja. O ja, o ja, o ja, o ja.
Tak, zrobiłem takie cienkie w sumie.
Do tego? Tak, taki eksperyment. Dobra. Nie bawimy się latarka, tylko
Ostro działamy.
Coś tam ci spadło. Ciup, ciup, ciup. Cup, cup. Jak zawsze. Hopa! Co tam mamy?
O. Na dzisiejszym odcinku... Oj. Drodzy panie, państwo, panie i panowie, na dzisiejszym odcinku obraz będzie taki. Codziennie tak będę robiła. Jeśli się znajdziemy w tych właśnie okolicznościach, oczywiście, rzecz jasna. Jakby na przykład nagle by nas właśnie nie było. Coś by nas... Ała, podpaliłam się!
Do wody.
I w ogóle mi chata nie zabrało, bo ja mam złotą zbiórkę, coś ci tam spadło, o, bruki zbieram. W ogóle ja mam bruków. Tylko 6 sztuk, to ja muszę pozbierać je. Coś to jest? O, terakota, skąd ona się tutaj wzięła? No, zobacz terakota. Terakota. No, Boże, jaka skakuje. Hop, to jest mój śpi. Ej, widzowie.
Ja coś tam zrobiłem, ale raczej słabo to.
Co? O, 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 lecą, lecą bloki. Lecą bloczki święte. Jak ja za tobą tęskniłam, gdzie ty się podziewałeś? Co to za... To jest anomalia. Serdecznie pozdrawiam. Milusie Klaudusie. Milusie Klaudusie. Werka Ferkę.
I tutaj kto kapie?
I nie wiem, Werka Ferkę, Milusie Klaudusie, Kitty Belle i Szpiegola. Szpiegol. To właśnie mój tata napisał ci komentarz, że nam przymiasz czas przy pizzie. Czy jak ty to napisałeś?
Znaczy on tak napisał. Ja mówię, że o, będzie ten, będzie noc. Czy ja łóżko mam? Mamy dużo mączki kostnej. Mam pieczoną wieprzowinę.
No właśnie, no teraz do Kitty Belli. Kitty Bello.
Ja nie mam łóżka.
<laughs> Nie wiem, jak się do ciebie. Piosenka twoja Lucky Block jest mega fajna, a seria z tojaczkami jest też fajna.
Jakoś tak się szybko się tak ściemniło właśnie.
O, ja śpię.